O! Chyba tak. Oj, tu cała ekipa rozweselona wraca, wytrzęsiona. Te dwie przyczepy będą dzisiaj, kochani, cały czas w trasie. Jedną będzie można się wybrać po sadach, druga ta z tym meleksem będzie krążyła tutaj po placu. No i najważniejsze, że te wszystkie pojazdy tutaj wracają do nas i teraz będzie już można na całego oddać się przyjemności oglądania, podziwiania tych maszyn. Wiem, że paradę na żywo transmitowały dzisiaj B B C, C N N, T V N Turbo, T V P Historia, Discovery Channel, Telewizja Trwam. Wszystkie telewizje liczące się w kraju dzisiaj transmitowały paradę. Są, wracają pojazdy. Jedyna wyjątkowa impreza raz do roku, retro show traktorowe w sadach. Druga edycja tej imprezy zorganizowanej w ramach budżetu inicjatyw społecznych. Druga, ale na pewno nie jej ostatnia, bo to jest impreza, która już się mocno wryła w kalendarz gminnych imprez i na pewno będą kolejne edycje. Ale to wszystko przed nami, tymczasem cieszmy się tym, co, kochani, tutaj będzie się dzisiaj działo. Pod sceną, pod sceną, kochani, jest taki wielki zwój liny, ogromnej liny i ona nie leży tutaj od tak sobie, bo ona pójdzie w ruch. Ci, którzy byli w zeszłym roku, wiedzą, że będą takie fantastyczne, widowiskowe i spektakularne konkurencje traktor kontra mieszkańcy, traktor kontra siła ludzka. Będziemy siłować się. Zobaczymy, kto sobie lepiej poradzi. Na pewno będą wielkie emocje, będzie niezły dym z traktorów, ale także tutaj będzie się pewnie wszystko kurzyć. No taką mamy, kochani, pogodę, ale nie ma co narzekać, jest słońce. Dobrym ludziom zawsze słońce świeci nad głowami. I tak na pewno, kochani, będzie dzisiaj do późnego wieczora, bo żadnych niespodzianek pogoda nam absolutnie nie szykuje. Zresztą wiem, że organizatorzy zapłacili słono u świętego Piotra tam, żeby przygrzał dzisiaj, przyświecił i na pewno pogoda będzie. Witamy, witamy kolejne traktory. Odezwijcie się tam, jak wracacie. Klaksonki poproszę. A dziękuję uprzejmie. Każdy się melduje wracając. Mamy tam klakson? Tam coś jest, tam się coś odezwało.
Dzisiaj mnóstwo maszyn, kochani, przyjechało tutaj z klubu miłośników traktorów i maszyn rolniczych z Wilkowic koło Leszna. To jest ogromny klub, który zrzesza blisko trzystu członków, miłośników tych fantastycznych maszyn, ale jest także dzisiaj z nami klub Lech tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć N C z Opalenicy i wreszcie jest bardzo pokaźna kolekcja maszyn od pana Wiesława Budy tutaj od nas z Batorowa. Te wszystkie maszyny będziemy wam, kochani, przedstawiać. Wy, mam nadzieję, macie przygotowane aparaty, macie ze sobą telefony komórkowe, bo będzie dzisiaj co fotografować. Ech, pięknie. Elmar Mariusz Gniewowski, transport Paweł Szalczyk, gastronomia Żaneta Kruszona, P I S Tarnowo Podgórne, Ósma. Sadach. Można oczywiście robić zdjęcia, można wsiadać za pozwoleniem właścicieli, rzecz jasna, w nasze maszyny. Można sobie zdjęcia za darmo? Absolutnie nie. Oczywiście, że nie. My was znajdziemy, wyślemy fakturę.
Rozumiem, że to jest miłość, która przeszła z ojca na syna. Mnóstwo atrakcji tutaj i na placu, i na scenie, to już niebawem będzie pokaz karate, sport, ten tutaj dzisiaj za chwilę zaprezentuje wszystko, pokaże najlepszego, to będzie tutaj. Tutaj zobaczymy. Parafrazując kochani Bareję, to jest impreza, która odpowiada żywotnym potrzebom całego społeczeństwa. To jest impreza na miarę naszych możliwości. Retro Show Sady, druga edycja. Fajnie, kochani, że jesteście. Ręka do góry. Kto był w zeszłym roku tutaj w Sadach? Tam patrzę, tam patrzę, tam jeszcze. Podnosimy rękę. Kto był w zeszłym roku w Sadach? Dobra. A kto jest po raz pierwszy? Super. A kto jest z gminy Tarnowa Podgórne? To teraz